Siemanko, siemanko, Sebastian z tej strony. Miło mi jest Was witać w 51. odcinku programu Felgoznawcy. Dziś będzie o feldze, która nosi dość nietypową nazwę, ale nie o wałkach i piramidach tutaj mowa. Przed Wami Forzza Wheels model Titan w kolorze Golden Amber. Jak większość felg tego producenta, model ten został również wyprodukowany w technologii flowforming, dzięki czemu, jak wiemy, felga jest lżejsza, co na pewno poprawi dynamikę jazdy naszego samochodu, skróci drogę hamowania. Jest ona również bardziej odporna na uszkodzenia mechaniczne. W kolorze Golden Amber dostępna jest w dwóch wielkościach: 18 na 8 w rozstawie 5 na 112 na 114,3 i 19 na 8,5 w trzech rozstawach 112, 120 i 114,3. Ciekawy design sprawi, że auto będzie jeszcze wyglądać bardziej agresywnie. Jeśli chodzi o kolor, to oczywiście rzecz gustu. Felga we wnętrzu jest w złotym połysku, front również złoty, pokryty dodatkowo bezbarwnym lakierem zabezpieczającym. Środkowy dekielek jest z tworzywa, jak widzimy w czarnym kolorze z logo producenta. Wentylek i miejsce na czujnik TPMS umiejscowione jest na przodzie felgi, a jakość wykonania generalnie oceniam bardzo dobrze, ale zerknijcie sobie sami. Wnętrze felgi, jak widzimy, dość sporo miejsca na zacisk, ale to, co interesuje nas najbardziej, czyli oznaczenia. Max load tej felgi to 815 kg, certyfikaty WIL i VIA, offset ET42, wielkość 19 na 8,5. Podczas zakupu przeważnie zawsze zwracacie uwagę na concave, czyli wklęsłość. Jak widzicie, w 8,5 calach nie jest ona jakoś olbrzymia, a wynosi dokładnie, moi drodzy, 3,5 cm. Ponoć jest lekka, ale przekonajmy się o tym sami. 19 na 8,5 ET42 waży dokładnie 10,3 kg. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące tej bądź innej felgi, oczywiście pozostawcie komentarz pod filmem, a na pewno na niego odpowiem. Forzza Wheels model Titan, oczywiście w kolorze Golden Amber, sprawi, że Twoje auto na pewno będzie wyjątkowe. Jeśli nie wiesz, jakie parametry będą odpowiednie do Twojego samochodu, skontaktuj się ze mną, a z przyjemnością Ci pomogę. I nie zapomnij o najważniejszym. Zalajkuj, subskrybuj i podziel się tym wideo ze znajomymi. Dzięki za uwagę, widzimy się już w następnym odcinku. Pozdrawiam, cześć!